Cześć! Dzisiaj zapoznamy się z małą myszką, która mieszka w norce. Myszka to nasz język, a norka to nasza buzia. Zastukajmy do myszki i zapoznajmy się z nią. Puk, puk. Jest. Ciekawe, czy z drugiej strony też przybiegnie. I jeszcze raz. Sprawdźmy, czy myszka zejdzie do piwnicy. A teraz nasza myszka pobiegnie na strych, a my do niej popukamy. Mm. Bardzo dobrze. Nasza myszka zrobi dzisiaj porządki. Zrobi porządki w swojej norce. W takim razie zabierajmy się do sprzątania. Bierzemy małą szmatkę i pucujemy. Fantastycznie. A teraz troszeczkę myszka sobie z radości, że jej się to sprzątanie tak udało, chociaż jeszcze nie do końca, troszkę sobie poskacze. Możemy jeszcze dołożyć mm, troszkę głosu. Pośpiewajmy sobie. Jak tak sobie myszka już odpoczęła, to teraz wskakuje znowu do naszej norki i odkurzaczem z wszystkich kątów wykurzy wszystkie śmieci. Jeszcze raz.
Jak już całą naszą norkę odkurzyła, to teraz jeszcze ostatnie takie dmuchnięcia, żeby ostatni pyłek z mebli, z półek zdmuchnąć, żeby już poleciał sobie. Oczywiście dmuchacie ze mną, tak? Do zobaczenia po przerwie. Jesteśmy nadal w temacie szorowania i teraz zapoznam Was z małą, króciutką rymowanką. Posłuchajcie. Mysią norkę myszka mała z drugą myszką szorowała. Szczotką śmieci wymiatała, szmatką półki pucowała. Szczotką śmieci wymiatała, a szczoteczką szorowała. Powiemy teraz nasz wierszyk jeszcze raz. Powolutku, razem. Dobrze? Uwaga! Gotowi? Mysią norkę myszka mała z drugą myszką szorowała. Szczotką śmieci wymiatała, szmatką półki pucowała. Szczotką śmieci wymiatała, a szczoteczką szorowała. Fantastycznie! Teraz nasz wierszyk jeszcze raz, powolutku powiemy, ale już ze znanym Wam korkiem. Macie korek przy sobie? W takim razie startujemy.
Mysią norkę myszka mała z drugą myszką szorowała. Szczotką śmieci wymiatała, szmatką półki pucowała. Szczotką śmieci wymiatała, a szczoteczką szorowała. I jeszcze raz. Mysią norkę myszka mała z drugą myszką szorowała. Szczotką śmieci wymiatała, szmatką półki pucowała. Szczotką śmieci wymiatała, a szczoteczką szorowała. A teraz już pora na wspaniałą recytację. Mysią norkę myszka mała z drugą myszką szorowała. Szczotką śmieci wymiatała, szmatką półki pucowała. Szczotką śmieci wymiatała, a szczoteczką szorowała. Wiosenne porządki naszej myszki dobiegły końca. Tym razem to wszystko. Trzymajcie się.